Rozpłód na dwa tysiące dwudziesty czwarty. Tak nagram, bo nie mam jakich inaczej. Nie będę ich łapał, bo to dziki są. Widzicie, jakie. Tu jest dwadzieścia sześć sztuk. O, tu jeszcze jedno. O, tak. Wypłochy to. Tak was nagram. Wiedeński lotny na dwa tysiące dwudziesty czwarty. To jest dwadzieścia sześć sztuk i cztery mam jeszcze tam w tamtym gołębniku. Muszę je poprzekładać. O, widzicie, jak one, jak one nie chcą tam być. Jezus kochany. Zaraz wam coś jeszcze pokażę. Już. O, tam jest zarąbisty samczyk, ten co gruka na górze. Ten. O, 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 ten. Samczyk fajny. Samczysko, tu cała parka. Tam cała para, jakiś młody wpadł. Tu cała para starych. No stara z młodym, bo tu zginął od niej. O no, z fajnym samczykiem się sparzyłaś. Pokaż. Rozbity w głowie, oprawa, oko białe. Z fajnym się sparzyła. Zaraz wam coś jeszcze pokażę. Te pocztowe mamki. Wiedeński lotny. Moje iskierki. Jeszcze dwa tu są. Chyba. Chyba, że nie. O, nawet więcej. Jeszcze jest tu. Te muszę poprzeparzać. A, już spierdzieliły.
A czeka za chlaniem. Zobaczcie, co się u mnie dzieje tu w gołębniku. Ino grukają jak głupie. Ale zaraz wam jeszcze coś nagram. Muszę powoli zacząć parzyć, a i tak nie będę puszczał. Jeszcze raz to nagram. Późno w tym roku zacznę. A nie ma sensu. Ta jest fajna samiczka. Na takiej lencie pełnej. To jest też fajne, na biały ogonek. Tu jest samczyk właśnie. Ten fajny samczyk taki. No nie wiem, czy... Może dla mnie fajny, no. Tu jest ładna samiczka. Ta. O, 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 o. Wiedeński lotny. Lotny albo i podwórkowy. <laughs> O, tu jest ładny samczyk, ten. No i tu jest taka fajna samiczka młoda. Na białogonek. A z zieloną obrączką. Jaka w głowie rozbita. Tak z bliska je trochę nagram, o. To jest fajny gołąb. I tamto też jest fajne. A to stara jest. O, to jest fajna samiczka. Ta, co tu idzie. O, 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 o. Ta. O, tamta z tyłu. No chociaż ta też jest fajna, stara. Stara moja wychowanka. Na lęcie. Ale ta jest fajna. Ta na białogon. Tu. Co ja tu jeszcze mogę wam pokazać? Ta jest też ładna. O, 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 o. Ta jest ładna. Ta. Szczuplutka, rozbita w głowie. Pokażemy ją. Zobaczcie, jaka fajna samiczka. Wiedeńskie lotnie. Albo i nielotnie. O, i ten samczyk też fajny jakiś. On się chyba sparzył, ten samczyk, nawet z tą, co teraz pokazywałem. Z tą, z tą, z tą fajną taką. Tu chyba ona jest. Fajny.
Albo i to się sparzyło. Albo i to jest parka cała. Młodych. Bo ja nie wiem, one się parzą tu jak chcą. Zresztą to są tu dużo, wszystkie ładne, więc co się z czym sparzy, to... Dobra, pokażę wam jeszcze coś. A tak na mamki sparzę w tej konfiguracji. Już tu zobaczcie, wysprzątałem, słoma nowa, wypsikane wirkonem. Wszystko wysprzątane. Tu je zamknę. Taka, rzeczywiście, ten czerwony będzie ładniej do niej pasował. Tylko że ona ładniejsza od niego. I głowę ma ładniejszą. I taki rogowy dziób. On ma taki ciemniejszy. Ona ładniejsza i z budowy. On tam grukał w klatce jak szalony. Para takich grochów. A jak mi będą wadziły, to je wyrzucę. Najwyżej jak coś to... I para taka, nie wiem jak to, falowy, szali. <laughs> I ten falowy to kawał byka. Z tych czterech to by był rosół jak. On ładny, bo ma jasne oko. O, taka konfiguracja będzie. Na mamki, ja i tak nie będę po nich młode ciągnął. A jeszcze nie wiadomo, bo te samce to mogą uciec, nie? O, zobaczcie, jak przełyka ślinkę ten grochowy. O. On siedział w klatce długo sam. No zobaczcie, zaraz będzie parka. Zaraz będzie parka. Posiedzą tu trochę w tych klatkach, a ja poparzę tamte, bo, bo ten falowy się sparzył chyba z mewką, a ta się sparzyła z blawindem. Jak widzieliście, te ładne na jasnych oczach glazerki takie. A ona to ma budowę, to... No dobra. Wrzucę. Już pocztuchy wrzuciłem. Zobaczcie, zaraz będzie parka.
O. Odrobaczyłem go. Dostał więcej, że więcej wart... <laughs> Chodzi o pieniądze. Więcej dostał rzeczy niż on jest wart. <laughs> Bo w niego włożyłem trochę kasy. Szczepienie. Odrobaczyłem go. Na żółtego żółtka dostał. Na wszystko, co możliwe. Ale widzicie, jak chodzi. Żeby mi tu czegoś nie zaraził. Te spokojnie, to się jeszcze nie będą parzyć, bo muszą sobie tym tu sypłem. Zaraz je wygonimy pod wolierę. Nagramy coś pod wolierą. O, tak, to jest cała para. O, ten stan. Mogłaby być se taka parka. Jak myślicie? Dobrze się sparzyły, czy niedobrze? <laughs> On ma taką lentę jaśniutką. Pokaż się. O, o, o. Ona bielutki ogonek. O. Teraz nagramy je trochę pod wolierką. Zobaczcie, jak stoją. Grube moje, grube szyje. Jak to niektórzy mówią. One są malutkie gołąbki, filigranowe takie. O. Tak, ta. Wiadomo, no samczyki potężniejsze, nie? Tamten się chyba też sparzył z czymś. O, zobaczcie coś. O, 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 o. Zobaczcie. O, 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 o.
O, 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 o. Widzicie, jaka późna samiczka? Wszystkie mi w parę idą. <laughs> No dobra, taki krótki film. Jeszcze tego pokażę. Eh. No to jest samczysko. Tamte się sparzą. Będzie dobrze. No dobra, to tyle. Jeszcze tą. O, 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 o. O, zobaczcie, dwie. O, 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 o. O, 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 o. No i już samczyki też grukają. O, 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 o. Eh. Wszystko chwacko. Rozpłodzik. No jeszcze tu dwadzieścia sześć. Tu wyjedzie stąd jeszcze cztery. Chyba gołębie cztery wyjadą. Nie wiem które. Zdążę sprzedać. O, no tak, to jest pareczka. Wszystkiego najlepszego. Szczęścia życzę. I do zobaczenia w nowym roku. <laughs> Narka, trzymajcie się wszyscy ciepło. No tak, podchodzi tutaj. Następna celebrytka. Na razie.